Podczas burzliwej nocy, gdy grzmoty niosły się echem, a deszcz walił w okna szpitala São Lucas, nocna rutyna została nagle przerwana przez niezwykłe wydarzenie. Do głównego holu wtargnął majestatyczny tygrys, którego futro, lśniące jak płomień w świetle szpitalnych lamp, wzbudziło natychmiastowy popłoch. Jego wejście, pełne zarówno grozy, jak i majestatu, wywołało natychmiastowe zamieszanie, zmuszając lekarzy, pielęgniarki i pacjentów do szukania schronienia. Tygrys! Krzyknęła zrozpaczona lekarka. Pielęgniarka Ana, znana ze swojej odwagi i opanowania nawet w najbardziej chaotycznych sytuacjach, była jedną z nielicznych, które nie uległy ogólnemu panice. Jej oczy rozszerzyły się nie z powodu strachu, lecz z fascynacji, gdy obserwowała to wspaniałe zwierzę, które wbrew swojej dzikiej naturze wydawało się czegoś szukać. Tygrys, pomimo swojej onieśmielającej obecności, poruszał się z dziwnym pośpiechem, ale bez oznak agresji. W potężnych szczękach trzymał coś, co wyglądało na małego, młodego osobnika, wyraźnie nie będącego jego własnym potomstwem. Młode, napuchnięte i drżące, wydawało z siebie delikatny dźwięk, ledwo słyszalny przez huk burzy i krzyki. Ana, kierując się instynktem niesienia pomocy, ostrożnie ruszyła w stronę tygrysa. Wszystko w porządku, jestem tutaj, żeby pomóc, powiedziała łagodnie, próbując przekazać spokój swoim głosem i postawą. W tym czasie szef ochrony szpitala, pan Carlos, już dzwonił do lokalnych władz, informując o krytycznej sytuacji. Mamy w 1000 szpitalu tygrysa, tak, tygrysa. Natychmiast potrzebujemy pomocy. Ana, zdając sobie sprawę, że czas jest kluczowy, zanim sytuacja jeszcze bardziej wymknie się spod kontroli, dała znak innym, by trzymali się z daleka. Zauważyła, że tygrys, mimo swojej imponującej sylwetki, wykazywał oznaki wyczerpania i strachu, a jego żebra delikatnie rysowały się pod mokrym futrem. Decydując się działać, Ana poprowadziła tygrysa i tajemnicze młode do odizolowanego pomieszczenia, używanego okazjonalnie do przechowywania materiałów medycznych. Gdy już tam byli, zamknęła drzwi, znajdując się sam na sam z tymi zagadkowymi stworzeniami. Znajdziemy dla was pomoc, obiecała, gdy tygrys delikatnie odłożył młode na podłogę i wycofał się do kąta, bacznie obserwując każdy ruch Any swoimi przenikliwymi oczami. Czekając na pomoc, Anna zajęła się młodym, które mimo swojego egzotycznego i nieznanego wyglądu wydawało się niesamowicie kruche. Nie rozpoznawała gatunku, ale była zdeterminowana, aby uratować to niewinne stworzenie.
Kolejne minuty były napięte, gdy Ana pracowała nad stabilizacją młodego, używając swojej wiedzy medycznej i dostępnych zapasów. Tygrys obserwował w ciszy, jego ciężki oddech synchronizował się z dźwiękiem deszczu uderzającego w dach. Tymczasem na zewnątrz zamkniętego pomieszczenia szpital powoli organizował się pod kierunkiem pana Carlosa, przygotowując się na długą noc pełną niepewności. Obecność tygrysa i odkrycie nieznanego młodego rodziły pytania, które wymagały odpowiedzi. Skąd przybyli? Dlaczego tygrys przyniósł młode innego gatunku do ludzkiego szpitala? I co to wszystko oznaczało dla nich wszystkich? Ana czuła, że stoi na krawędzi głębokiej tajemnicy, której odpowiedzi mogą zmienić nie tylko jej życie, ale także zrozumienie relacji między ludźmi a dzikimi zwierzętami. Gdy noc się przeciągała, napięcie w szpitalu São Lucas było wyczuwalne. Ana nieustannie czuwała nad młodym i tygrysem, oboje uspokojeni jej spokojną obecnością. Tygrys, wyczerpany, leżał z jednym okiem zawsze otwartym, obserwując każdy ruch wokół siebie, podczas gdy młode, teraz owinięte w ciepłe koce, wykazywało oznaki powrotu do zdrowia. Poza zamkniętymi drzwiami chaos ustąpił miejsca skoordynowanej operacji kierowanej przez pana Carlosa, który współpracował z władzami, aby zapewnić bezpieczeństwo w szpitalu. Na miejscu była już policja i ekipa kontroli zwierząt, gotowa na wszelkie ewentualności. Moment napięcia został przerwany przez przybycie doktora Ricardo Menezes, renomowanego specjalisty od wielkich kotów, wezwany pilnie, by poradzić sobie z tą nietypową sytuacją. Wysoki i o imponującej posturze doktor Menezes emanował autorytetem i wiedzą. Jak wygląda sytuacja tutaj? Zapytał doktor Menezes, zwracając się do pana Carlosa, gdy zbliżał się do pomieszczenia, w którym Ana przebywała z tygrysem i młodym. Mamy w odizolowanym pomieszczeniu tygrysa i nieznanego młodego, wyjaśnił pan Carlos, wskazując na drzwi. Pielęgniarka Ana jest tam z nimi. Jakoś udało jej się uspokoić. Tygrysa. Doktor Menezes skinął głową, jego poważna twarz nieco złagodniała. Zobaczmy, czy uda mi się z nią porozmawiać i lepiej zrozumieć, co się dzieje. Zbliżając się do drzwi, doktor Menezes delikatnie zapukał i zawołał. Pielęgniarko Ana, jestem doktor Ricardo Menezes, specjalista od wielkich kotów. Czy możesz mi powiedzieć, jak się sprawy mają tam w środku? Ana, słysząc spokojny głos specjalisty, odpowiedziała z wnętrza pokoju. Tygrys jest teraz spokojny, a młode wydaje się dochodzić do siebie. Są tu ze mną na razie bezpieczni. Zachęcony doktor Menezes poprosił o pozwolenie na wejście, zapewniając, że podejmie wszelkie niezbędne środki ostrożności.
Ana ostrożnie otworzyła drzwi, pozwalając doktor Menezesowi zobaczyć na własne oczy niezwykłą scenę przed nim. Obserwując spokojnie leżącego tygrysa, doktor Menezes zbliżył się powoli, zachowując respektowny dystans. Z ciekawością i troską przyjrzał się młodemu. To młode nie jest tego samego gatunku, to oczywiste. Ma cechy, których nie rozpoznaje od razu. Ana, odczuwając ulgę, że ma u swojego boku kogoś z wiedzą specjalistyczną, podzieliła się swoimi obserwacjami dotyczącymi zachowania tygrysa i stanu młodego. Doktor Menezes, słuchając uważnie, zaczął formułować hipotezę. Możliwe, że ten tygrys pochodzi z miejsca, gdzie był trzymany w niewoli. To wyjaśniałoby jego znajomość z ludźmi, a może nawet obecność tego młodego, który, jak podejrzewam, jest przedstawicielem rzadkiego lub nawet nieznanego gatunku. Specjalista zaproponował następnie plan działania. Musimy przenieść oba zwierzęta do bezpieczniejszego i lepiej wyposażonego miejsca, gdzie będziemy mogli odpowiednio się nimi zaopiekować i zbadać je bardziej szczegółowo. Tymczasem wiadomość o obecności tygrysa i tajemniczego młodego w szpitalu zaczęła się rozprzestrzeniać, przyciągając uwagę mediów i gromadząc ciekawskich oraz reporterów przed szpitalem. Sytuacja wymagała szybkiego i dyskretnego działania. Dr Menezes, Ana i pan Carlos zaczęli koordynować działania z zespołem kontroli zwierząt, aby zorganizować bezpieczny transport tygrysa i młodego, jednocześnie podejmując wszelkie kroki, aby utrzymać sytuację pod kontrolą i z dala od wścibskich oczu. W miarę jak zbliżał się świt, z promieniami słońca przebijającymi mgłę po nocnej burzy, zespół pod przewodnictwem doktora Menezesa, Any i pana Carlosa pracował niestrudzenie, aby zorganizować bezpieczny transport tygrysa i tajemniczego młodego do odpowiedniego miejsca. Nacisk na utrzymanie kontroli nad sytuacją był potęgowany przez rosnącą obecność dziennikarzy i ciekawskich przed szpitalem. Dr Menezes skontaktował się z Centrum Rehabilitacji Dzikich Zwierząt, znanym z doskonałej opieki nad dużymi kotami i rzadkimi gatunkami. Są gotowi przyjąć naszych dwóch niespodziewanych pacjentów, wyjaśnił, sprawdzając ostatnie szczegóły przez telefon. To centrum ma specjalne pomieszczenia do kwarantanny, gdzie będą mogli być monitorowani i leczeni bez ryzyka ekspozycji lub dodatkowego stresu. Ana, zaniepokojona, ale ufająca wiedzy doktora Menezesa, obserwowała przygotowania. W ciągu nocy nawiązała szczególną więź z tygrysem i młodym i czuła ukłucie smutku na myśl o rozstaniu z nimi. Jak ich tam przewieziemy? Zapytała, patrząc na tygrysa, który spoczywał z imponującym spokojem, wciąż bacznie obserwując każdy ruch wokół siebie.
Mamy w drodze zespół specjalistów z odpowiednim sprzętem do transportu, odpowiedział doktor Menezes. Delikatnie uśpimy tygrysa, aby zapewnić mu spokojną podróż. Jeśli chodzi o młode, wydaje się być w wystarczająco stabilnym stanie, aby zostało przetransportowane w specjalnej inkubatorze. Zespół kontroli zwierząt dotarł wkrótce potem, wyposażony w dużą klatkę transportową dla tygrysa i ogrzewany inkubator dla młodego. Dzięki starannym i skoordynowanym ruchom przygotowali zwierzęta do transportu. Ana, choć odczuwała ulgę, że będą w dobrych rękach, była pełna niepokoju, gdy tygrys był delikatnie usypiany pod nadzorem doktora Menezesa. Podeszła, by szepnąć kilka słów otuchy. Będziesz bezpieczny, przyjacielu, zadbamy o ciebie i o twojego małego. Gdy wszystko było gotowe, tygrys i młode zostały ostrożnie umieszczone w odpowiednich transportach. Operacja została przeprowadzona z taką precyzją, że zminimalizowano stres dla zwierząt i udało się utrzymać ciekawskie spojrzenia mediów na dystans. Pan Carlos, współpracując z policją, zapewnił bezpieczny perymetr, aby operacja przeniesienia przebiegła z dala od wścibskich oczu. Konwój ruszył w stronę centrum rehabilitacji, eskortowany dyskretnie przez policję. Podczas podróży Anna i doktor Menezes rozmawiali o kolejnych krokach. Kiedy już będą na miejscu i bezpieczni, będziemy musieli przeprowadzić serię badań, aby lepiej zrozumieć stan obu zwierząt, wyjaśnił doktor Menezes. A szczególnie musimy zidentyfikować gatunek młodego i jak trafiło ono do tygrysa. Anna skinęła głową, w pełni zdając sobie sprawę z konsekwencji jego słów. A co z tygrysem? Wspominałeś, że mógł pochodzić z niewoli. To oznacza, że ktoś może nielegalnie trzymać te zwierzęta. Dokładnie, potwierdził doktor Menezes. I to jest coś, co będziemy musieli dokładnie zbadać, nie tylko dla bezpieczeństwa tych zwierząt, ale także aby upewnić się, że nie ma innych w podobnej lub gorszej sytuacji. Po dotarciu do centrum rehabilitacji zostali powitani przez zespół weterynarzy i specjalistów od dzikiej przyrody. Tygrys i młode zostały przetransportowane do strefy kwarantanny, gdzie rozpoczęła się ich droga do zdrowia. A wiele pytań czekało na odpowiedzi. Anna, patrząc wstecz, gdy bramy się zamykały, czuła, że to dopiero pierwsza strona większej historii, która dopiero zaczyna się rozwijać. W centrum rehabilitacji dzikiej przyrody atmosfera naukowego oczekiwania ogarnęła zespół, gdy przygotowywali się na przybycie tygrysa i tajemniczego młodego. Pomieszczenia kwarantanny, zazwyczaj zarezerwowane na wyjątkowe przypadki, nigdy wcześniej nie gościły tak niezwykłej kombinacji mieszkańców. Anna, wciąż będąca blisko wydarzeń, obserwowała, jak specjaliści przenosili tygrysa i młode do ich nowych, tymczasowych miejsc pobytu. Przygotowano dla nich bezpieczne i spokojne miejsce, aby zminimalizować stres.
Tygrys, mimo lekkiego działania środków uspokajających, był czujny, a jego duże, wyraziste oczy z nieufnością śledziły otoczenie. Dr Menezes koordynował operację, wydając precyzyjne instrukcje, aby zapewnić bezpieczeństwo wszystkim zaangażowanym, w tym samym zwierzętom. Ograniczmy początkowe interakcje do minimum, wyjaśnił dr Menezes zespołowi. Chcemy, aby przyzwyczaili się do nowego otoczenia bez dodatkowego stresu. Młode, teraz bardziej aktywne i ciekawe, eksplorowało przestrzeń inkubatora, spoglądając z zaciekawieniem na ludzi wokół siebie. Zespół medyczny był szczególnie zainteresowany jego stanem, biorąc pod uwagę rzadkość i nieznaną naturę gatunku. Trwały przygotowania do serii badań genetycznych i medycznych, które miały na celu odkrycie prawdy o jego pochodzeniu. Tymczasem Ana wykorzystała chwilę spokoju, aby porozmawiać z dr Menezesem o wcześniej poruszanych kwestiach. Doktorze, co do tygrysa, jak możemy zacząć badać, skąd pochodzi? Jest oczywiste, że był pod opieką ludzi, biorąc pod uwagę jego stosunkowo łagodne zachowanie. Doktor Menezes, patrząc zamyślony na tygrysa, który teraz odpoczywał z kontemplacyjnym wyrazem twarzy, odpowiedział: skontaktuję się z organizacjami zajmującymi się ochroną przyrody i egzekwowaniem prawa, które pracują nad zwalczaniem handlu zwierzętami. Mogą mieć rejestry lub raporty o zaginionych lub nielegalnie sprzedawanych tygrysach. To może nam dać wskazówkę. Rozmowa została przerwana, gdy jeden z weterynarzy zbliżył się z aktualnymi informacjami. Przeprowadziliśmy pierwszą serię badań młodego i odkryliśmy pewne anomalie w jego strukturze genetycznej. Jest za wcześnie na wyciąganie wniosków, ale wstępne wyniki sugerują, że może to być potomek gatunku uważanego za wymarły. Ana i doktor Menezes wymienili spojrzenia pełne zaskoczenia i niepokoju. To niesamowite, powiedziała Ana, ale także zwiększa naszą odpowiedzialność. Musimy chronić to młode za wszelką cenę. Tak, i to obejmuje utrzymanie wszystkiego w tajemnicy, dopóki nie zrozumiemy, z czym dokładnie mamy do czynienia, dodał doktor Menezes. Ostatnią rzeczą, której chcemy, jest zwrócenie niepożądanej uwagi ludzi o nieznanych zamiarach. W kolejnych dniach Centrum Rehabilitacji stało się miejscem intensywnej aktywności naukowej. Specjaliści w dziedzinie genetyki i ochrony przyrody zostali wezwani, aby wnieść swoje doświadczenie. Każde badanie młodego przynosiło więcej pytań, a każde spojrzenie na tygrysa zwiększało pilność odkrycia jego pochodzenia. Dla Any każdy dzień w centrum był podróżą pełną odkryć. Spędzała godziny obserwując tygrysa i młode, dokumentując ich zachowania i widoczną więź między nimi. To coś, co przekraczało zwykłe zrozumienie, ciągłe przypomnienie, że w świecie przyrody historie są często bardziej złożone i zaskakujące, niż można sobie wyobrazić.
Gdy tajemnica młodego się pogłębiała, mechanizmy większego śledztwa zaczynały się kręcić, obiecując odkrycia, które mogłyby wstrząsnąć fundamentami ochrony przyrody i podważyć wcześniejsze założenia na temat dzikiej przyrody. W miarę jak śledztwo w sprawie pochodzenia tygrysa i młodego nabierało tempa, dr Menezes i jego zespół nawiązali współpracę z lokalnymi i międzynarodowymi władzami specjalizującymi się w handlu zwierzętami. Nadzieja na odkrycie powiązań, które mogłyby doprowadzić do dawnego miejsca przetrzymywania tygrysa, mogła być kluczem do zrozumienia, jak zwierzę potencjalnie wymarłego gatunku znalazło się pod jego opieką. Tymczasem Ana nadal spędzała godziny w centrum rehabilitacji, teraz mocno zaangażowana w codzienną opiekę i obserwację tygrysa i młodego. Skrupulatnie dokumentowała każdą interakcję między nimi, zauważając, jak tygrys wykazuje zaskakująco opiekuńcze, wręcz ojcowskie zachowanie wobec młodego. Jej notatki miały się stać kluczowe dla zrozumienia dynamiki między tymi dwoma stworzeniami. W mroźny, mglisty poranek zespół otrzymał wizytę specjalistki od genetyki ochronnej, dr Heleny Vargas, która przyniosła ze sobą zaawansowany sprzęt do bardziej szczegółowych analiz genetycznych. Dr Vargas, kobieta o łagodnym sposobie bycia, ale intensywnie skoncentrowanym spojrzeniu, od razu przeszła do rzeczy. Informacje genetyczne tego młodego mogą zmienić naszą wiedzę na temat bioróżnorodności i wyginięcia gatunków. Jestem tutaj, aby upewnić się, że dane zostaną prawidłowo zebrane i zinterpretowane. Pod przewodnictwem dr Vargas zespół skupił się na młodym. Wstępne wyniki sugerowały, że młode mogło być bezpośrednim potomkiem tygrysa tasmańskiego, uważanego za wymarłego od ponad wieku. To odkrycie wywołało poruszenie wśród naukowców i działaczy na rzecz ochrony przyrody, wprowadzając nową pilność w ochronę integralności genetycznej tego zwierzęcia. Tymczasem dr Menezes śledził obiecującą wskazówkę dotyczącą pochodzenia tygrysa. Z pomocą danych z odzyskanych rejestrów z operacji przeciwko handlowi zwierzętami zidentyfikował nielegalne miejsce przetrzymywania zwierząt, które niedawno zostało zlikwidowane w odległym kraju, gdzie trzymano egzotyczne zwierzęta na sprzedaż. Bardzo możliwe, że nasz tygrys uciekł właśnie stamtąd, wyjaśnił dr Menezes Anie podczas jednej z regularnych aktualizacji. Organizujemy ekspedycję, aby zbadać to miejsce i znaleźć więcej dowodów. Jednocześnie Ana mierzyła się z własnymi wyzwaniami w centrum. Rosło globalne zainteresowanie, gdy plotki o odkryciu zaczęły się rozprzestrzeniać, mimo starań o zachowanie tajemnicy.
Często musiała odpowiadać na pytania dziennikarzy, co dodawało stresu do jej już i tak wymagających obowiązków. Równolegle zespół prowadzony przez dr Menezesa wyruszył na miejsce dawnego przetrzymywania zwierząt. To, co tam znaleźli, było szokujące. Opuszczone obiekty, które niegdyś mieściły różnorodne egzotyczne gatunki, w tym tygrysy. Pozostałe sprzęty i dokumenty sugerowały, że za handlem zwierzętami stała rozległa i dobrze zorganizowana sieć. Zebrane na miejscu dane były ponure, ale cenne, dostarczając kluczowych elementów układanki dotyczącej tego, jak tygrys mógł się znaleźć tak daleko od swojego naturalnego środowiska. Zdjęcia, dokumentacja transportowa i notatki pozostawione przez przemytników oferowały wgląd w brutalny świat nielegalnego handlu zwierzętami. Wracając do ośrodka rehabilitacji, Ana i dr Vargas przygotowywały się do konferencji prasowej, podczas której ujawnią część swoich odkryć światu, świadome wpływu, jaki to może mieć. Prawda o szczeniaku i jego opiekunie tygrysie miała wkrótce stać się globalną wiedzą, kwestionując dawne przekonania i możliwie inspirując nową falę działań na rzecz ochrony środowiska. W miarę zbliżania się dnia konferencji prasowej Ana czuła rosnący ciężar odpowiedzialności. Odkrycie szczeniaka, który możliwie jest tygrysem tasmańskim, i historia uciekającego tygrysa z nielegalnej niewoli z pewnością przyciągnęły uwagę świata. Dr Menezes obok dr Vargas kończył szczegóły dotyczące przedstawienia swoich odkryć, świadomy wpływu, jaki ich słowa mogą mieć. W ośrodku rehabilitacyjnym tygrys i szczeniak dostosowywali się do nowego środowiska, które teraz było w pełni dostosowane do ich potrzeb. Ana spędzała każdy dzień obserwując ich i zapisując zachowania oraz interakcje, które pomogą zespołowi lepiej zrozumieć ich potrzeby i osobowości. Więź między nimi tylko się umacniała, oferując rzadki wgląd w głęboko poruszającą relację międzygatunkową. W międzyczasie dr Menezes wrócił z ekspedycji z kluczowymi dowodami na temat nielegalnej niewoli, w tym filmami i zdjęciami dokumentującymi skalę handlu zwierzętami. Mamy wystarczające dowody, aby pomóc władzom w śledzeniu i rozbiciu części tej sieci, skomentował, przygotowując się do podzielenia się tymi informacjami podczas konferencji. Konferencja prasowa została zorganizowana w dużym audytorium w ośrodku rehabilitacyjnym z dziennikarzami z całego świata obecnymi, a także z transmisją na żywo, aby zapewnić, że informacje dotrą do globalnej publiczności.
Ana i doktor Vargas były za kulisami, przeglądając swoje notatki jeden ostatni raz. Jesteś gotowa? Zapytała doktor Vargas Anę, zauważając jej nerwowość. Tak bardzo, jak to możliwe, odpowiedziała Ana, biorąc głęboki oddech. To ważne, aby wszystko poszło dobrze dzisiaj. Kiedy nadszedł moment, doktor Menezes zabrał głos, początkowo wyjaśniając sytuację tygrysa i jak trafił do szpitala. Następnie przedstawiono szczegółowe informacje na temat śledztwa w sprawie nielegalnej niewoli z wpływowymi obrazami wyświetlanymi na ekranach za nim. Następnie doktor Vargas przedstawiła swoje odkrycia dotyczące szczeniaka. To, co mamy tutaj, to, jak wierzymy, młody tygrys tasmański, gatunek, który uznawano za wymarły od ponad wieku. Analizy genetyczne potwierdzają, że jest on bezpośrednim potomkiem, sugerując, że gatunek przetrwał w izolacji lub że miało miejsce ukryte i niedokumentowane rozmnażanie. Audytorium zamilkło. Wszyscy chłonęli implikacje tych odkryć. Kamery dziennikarzy rejestrowały każdą chwilę, transmitując tę niezwykłą historię do świata. Ana następnie mówiła o potrzebie ochrony i konserwacji, zarówno dla tygrysa, jak i dla szczeniaka. Ten przypadek podkreśla znaczenie czujności wobec handlu zwierzętami i konieczności ochrony wszystkich znanych i nieznanych gatunków przed zagrożeniami ze strony ludzi. Pytania dziennikarzy były liczne i różnorodne, od próśb o szczegóły dotyczące nielegalnej niewoli, po pytania o środki, jakie zostaną podjęte w celu ochrony szczeniaka i innych możliwych zwierząt w podobnych sytuacjach. Po konferencji, gdy świat przetrawiał wiadomości, Ana wróciła do swojej pracy w ośrodku, czując pewne ulżenie, ale wiedząc, że prawdziwe zadanie dopiero się zaczyna. Historia tygrysa i szczeniaka przyciągnęła globalną uwagę, a teraz kluczowe było wykorzystanie tego momentu, aby wspierać konkretne działania na rzecz ochrony dzikiej przyrody i walki z handlem zwierzętami. Z teraz zapewnionym wsparciem społeczności międzynarodowej Ana, dr Menezes i dr Vargas przygotowywali się do kolejnych kroków z determinacją, by uczynić trwałą różnicę w ochronie tych wspaniałych stworzeń i ich dziedzictwa dla przyszłych pokoleń. Po konferencji prasowej świat był teraz świadomy istnienia szczeniaka, który mógł być tygrysem tasmańskim, oraz mrocznych okoliczności otaczających dorosłego tygrysa. Globalna uwaga nie tylko przyniosła wsparcie i zasoby, ale także nowe wyzwania.